O, ale ryba, ojej. Ale ładna.
O, ale śliczna, ale piękna.
No. No.
O, a, malutka, poczekaj. Teraz tak
Obiorą pani, u mnie to słabiutko. Jeden szczupak mnie wziął, wędkę połamał, bo słabo trzymałem, zabrał mnie wędkę, nie?
połamał. <laughs> No i popłynął z nią.
No i nie mam teraz na co łowić, pani Ewo.
O kurde. Nie chcę.
Co wyjmie pani?
No nie, nie chcę jej gęby rozwalić.
Oho.
A. Haczyk, ale...
No. Puści taką z wędką, może ten, nie? Co wyjmie?
A już, o, no.
Było tak powoli, nie?
No powoli, no, nie uszkodziłam ryjka.
No. Ale ładna sztuka, nie?
No, ładno.
Zdręga.
O, zobaczy pan.
No.
<laughs> Ale się wystraszyłam.
Tak.
No. No, trzeba wypuścić.
No.
Poszła.
A zobaczy pani Ewo. Widzi tutaj te, co pływają, to wie, co to jest?
No, kurki. A tam zobaczy pan, ile tych łabędzi. Pewnie całe rodziny pływają.
No, ale tutaj to jest tych.
No pięknie, nie?
No. A wie pani, jakie to jest jezioro? Co my dzisiaj tutaj łowimy ryby?
A ja nie wiem. Chyba na Z jakoś się nazywa.
<laughs> No Z, tak. Jezioro Z, tak? <laughs>
<laughs> Co fajna nazwa nowa, nie?
Mhm. To jest jezioro z Dedy, panie Ewo.
Niestety, niestety.
No. Ładnie tutaj, nie? Ładne jeziorko, nie?
No ładne, bardzo ładne.
Duże.
No.
Ale ptaków tutaj jest, tych kurek, kaczek, nie?
O.
Łabędzi, nie?
Jest, jest, bardzo ładne. Aż miło popatrzeć.
No. Ale tych łabędzi to jest tutaj.
Ale
Bardzo dużo.
szkoda, że już żurawie gdzieś polecieli.
No. Bo to na pewno z młodymi są te łabędzie. Trochę daleko tutaj tego, nie? Zobaczyć. Bo na pewno młodych dużo jest. Potem może podpłyniemy, to zobaczymy, nie?
No.